Cześć, dzisiaj Wam pokażę dwa motorowery. Pierwszy do 8000, jest to Barton Fighter, jeden z większych motorowerów klasycznych, długi, prostokątny, duży bak 10-litrowy z bagażnikiem, koła 18, przód, tył. No i teraz zobaczcie sobie, jak tego typu motorower jeździ. Euro 5, homologacja, elektroniczny, tutaj już nie ma elektronicznego licznika, tylko jest przepustnica. Teraz zobaczcie, jaka jest prędkość zawrotna, ale można go odblokować. Tutaj pod spodem jest moduł HBL IPT, którego możecie odblokować za 550 zł, wysyłając do nas moduł. Czas oczekiwania około 2 tygodnie, bądź zakup modułu na stronie, szczegóły pod numerem telefonu w opisie. Lecimy i zobaczcie, jak to przyspiesza. Najpierw delikatnie jedynka. I zobaczcie, jak on jest blokowany. 6-7 tysięcy i to jest maks. Dwójeczka. Prędkość 25 na godzinę. Trójka. Mamy 35 km na godzinę. I czwóra. I mamy.